O, to wynajęcie.
A tutaj stoi łódeczka, którą pływaliśmy w zeszłym roku. Jeśli nie widzieliście odcinka, to zapraszamy serdecznie. No jest jakaś barakuda tu z tej strony. 545.
Hello, hello.
Hello. Barakuda.
Do you need any information for about Okay.
Barakuda?
A Barracuda is 220 euros for all day. From 9 in the morning, 8, 9 in the morning until 6, 7 afternoon. It's 115 horsepower engine. You have Bluetooth radio inside. You have shower with fresh water after swimming.
A więc nie wiem, czy słyszeliście co nieco. Po angielsku pan nam tłumaczył, może Piotrek, ty powiesz.
No tutaj ta łódka, co stoi, ten bot, to 250 euro za cały dzień.
Z paliwem. To znaczy z paliwem macie zatankowane, ale później oczywiście trzeba zatankować ekstra, już dopełnić i zapłacić tyle, ile zużyliście. Wiadomo, że każdy inaczej pływa. I jakie masz jeszcze tutaj ceny?
220 za barakudę.
Tutaj jest strona internetowa, na którą można wejść i wszystkie łodzie są. Można je obejrzeć, zdjęcia, ceny też tam są. Także wszystko na stronie jest podane. No fajnie, fajnie. 220 euro taka barakuda. A ten 250. A tutaj na tym, pokaż, na tej barakudzie jest, jak dobrze pamiętam, chyba na tej jest prysznic.
Tak.
Że można się wykąpać nawet, także rewelacja. No fajne, fajne.
Ten jest nowy.
Tak, ten jest nowy. W zeszłym roku pływaliśmy łodzią Barakudą, więc wiemy, jakie były ceny, stawki, bo się interesowaliśmy tym tematem, także możemy Wam powiedzieć, że ceny się nie zmieniły. Zaskakujące naprawdę, ale paliwo podrożało.
Tak, na pewno za paliwo więcej wyjdzie.
No to już tak, za paliwo więcej. No i to wszystko zależy, jak dużo będziecie pływać.
I jak szybko.
Tak, bo to też.